Nazywam się Mickiewicz i dziś przynoszę Wam informację, która może całkowicie odmienić sposób, w jaki wielu z Was patrzy na wsparcie finansowe od państwa. Wielu seniorów, słysząc o dofinansowaniach, myśli, to pewnie tylko dla dużych firm, dla młodych przedsiębiorców, dla ludzi, którzy dopiero startują w biznesie. Ale tym razem sytuacja wygląda inaczej. To program, który dotyczy zarówno małych pracodawców, fundacji, stowarzyszeń, jak i jednostek samorządowych, a jego zasady są jasno określone. Mówimy o konkretnych pieniądzach, nawet dwadzieścia tysięcy złotych dofinansowania na każdego pracownika, a cała firma może dostać do miliona złotych wsparcia. I tu jest ważny element – czas. Wnioski można składać tylko do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To oznacza, że zegar tyka, a każdy, kto zwleka, może po prostu przegapić swoją szansę. Dlatego proszę Was, abyście uważnie wysłuchali całego materiału, bo tylko wtedy zrozumiecie wszystkie szczegóły. Jeżeli zobaczycie połowę filmu albo przewiniecie kilka minut, stracicie kluczowe informacje i możecie nie wiedzieć, jak w praktyce działa ten program i kto naprawdę może z niego skorzystać. A uwierzcie mi, warto wiedzieć, bo takich okazji nie mamy często. Pytacie pewnie, kto może dostać te pieniądze? Czy to tylko dla wielkich firm z setkami pracowników? Otóż nie. Warunki są dość elastyczne, ale trzeba spełnić kilka kryteriów. Po pierwsze, firma musi działać co najmniej rok. Po drugie, co najmniej siedemdziesiąt pięć procent zatrudnionych musi być na etacie, a nie na umowach śmieciowych. Po trzecie, program musi objąć co najmniej połowę pracowników, a zatrudnienie nie może spaść poniżej dziewięćdziesięciu procent stanu początkowego. I wreszcie, wynagrodzenia oraz warunki pracy muszą pozostać bez zmian. Krótko mówiąc, pracownicy zyskują krótszy czas pracy, ale ich pensje nie spadają ani o złotówkę. No dobrze, ale co to oznacza dla zwykłych ludzi? Dla was, którzy oglądacie ten materiał. Oznacza to, że jeśli jesteście seniorami i macie dzieci lub wnuki pracujące w firmach, które zgłoszą się do programu, one mogą naprawdę odczuć poprawę jakości życia. Krótszy tydzień pracy, więcej wolnego czasu na rodzinę, odpoczynek czy opiekę nad bliskimi, a to wszystko bez strat finansowych. To także ważny test dla polskiego rynku pracy, bo jeśli wyniki będą pozytywne, takie rozwiązania mogą na stałe wejść do kodeksu pracy i w przyszłości dotyczyć każdego z nas. Zastanawiacie się pewnie, czy to jest realne? Czy naprawdę można pracować mniej i zarabiać tyle samo? Właśnie po to jest ten pilotaż, by sprawdzić, czy krótszy czas pracy podnosi efektywność, zdrowie i satysfakcję z życia.
I tu wracamy do początku. Aby w ogóle w tym uczestniczyć, pracodawcy muszą złożyć wniosek. A na to zostało już tylko kilka dni, do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlatego oglądajcie do końca, bo zaraz krok po kroku powiem wam, jak wygląda proces składania wniosku, jakie są etapy programu i co dokładnie można zyskać. Bo tylko oglądając cały materiał zrozumiecie w pełni, jak wielką szansę daje to dofinansowanie i komu naprawdę się ono należy. W Polsce coraz częściej pojawiają się programy, które mają za zadanie wspierać nie tylko firmy, ale i całe rodziny, a szczególnie pracowników, którzy codziennie poświęcają swoje zdrowie i czas na wykonywanie obowiązków zawodowych. Najnowszy z nich to pilotaż skróconego czasu pracy, który daje szansę na to, by pracodawcy mogli otrzymać nawet dwadzieścia tysięcy złotych dofinansowania na każdego zatrudnionego pracownika. Cała firma może uzyskać nawet milion złotych wsparcia, a to nie są wcale abstrakcyjne liczby, tylko realne pieniądze, które już wkrótce mogą trafić do wielu przedsiębiorstw. Dlaczego o tym mówię? Bo właśnie w takich rozwiązaniach kryje się przyszłość polskiego rynku pracy i to, w jaki sposób będą żyli nasi bliscy. Dzieci, wnuki, ale także my sami, seniorzy, którzy obserwujemy te zmiany i wiemy, że one w końcu dotkną każdego z nas. Cały program jest prowadzony przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej i nie jest to przypadkowa inicjatywa. Od dawna mówi się o tym, że Polacy pracują jedne z najdłuższych godzin w Europie, a jednocześnie wcale nie jesteśmy bardziej wypoczęci ani zdrowsi. Wręcz przeciwnie, przepracowanie, stres i brak równowagi między życiem zawodowym a prywatnym to coś, co dotyczy większości rodzin. Dlatego teraz rząd postanowił sprawdzić, czy krótszy tydzień pracy może działać lepiej. A żeby pracodawcy nie bali się takiego eksperymentu, przygotowano dla nich finansowe wsparcie. I to nie byle jakie, bo aż pięćdziesiąt milionów złotych w całym budżecie programu. Wielu z was pewnie myśli, to pewnie i tak trafi do największych spółek, a zwykły człowiek nic z tego nie będzie miał. Nic bardziej mylnego. Wnioski mogą składać także mniejsze przedsiębiorstwa, fundacje, stowarzyszenia czy nawet związki zawodowe. Oczywiście są pewne warunki, które trzeba spełnić. Firma musi działać przynajmniej rok, co najmniej siedemdziesiąt pięć procent załogi musi być na etacie, a nie na umowach śmieciowych. Po trzecie, program musi objąć co najmniej połowę pracowników, a zatrudnienie nie może spaść poniżej dziewięćdziesięciu procent stanu początkowego. I wreszcie wynagrodzenia oraz warunki pracy muszą pozostać bez zmian. Krótko mówiąc, pracownicy zyskują krótszy czas pracy, ale ich pensje nie spadają ani o złotówkę.
No dobrze, ale co to oznacza dla zwykłych ludzi? Dla was, którzy oglądacie ten materiał. Oznacza to, że jeśli jesteście seniorami i macie dzieci lub wnuki pracujące w firmach, które zgłoszą się do programu, one mogą naprawdę odczuć poprawę jakości życia. Krótszy tydzień pracy, więcej wolnego czasu na rodzinę, odpoczynek czy opiekę nad bliskimi. A to wszystko bez strat finansowych. To także ważny test dla polskiego rynku pracy, bo jeśli wyniki będą pozytywne, takie rozwiązania mogą na stałe wejść do kodeksu pracy i w przyszłości dotyczyć każdego z nas. Zastanawiacie się pewnie, czy to jest realne? Czy naprawdę można pracować mniej i zarabiać tyle samo? Właśnie po to jest ten pilotaż, by sprawdzić, czy krótszy czas pracy podnosi efektywność, zdrowie i satysfakcję z życia. I tu wracamy do początku. Aby w ogóle w tym uczestniczyć, pracodawcy muszą złożyć wniosek. A na to zostało już tylko kilka dni, do piętnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dlatego oglądajcie do końca, bo zaraz krok po kroku powiem wam, jak wygląda proces składania wniosku, jakie są etapy programu i co dokładnie można zyskać. Bo tylko oglądając cały materiał zrozumiecie w pełni, jak wielką szansę daje to dofinansowanie i komu naprawdę się ono należy.